Siema, witam, z tej strony Karol, wasz ulubiony streamer i wkrótce youtuber. I jest to kolejny odcinek z serii odwalania na fivemie. Poprzedni materiał widziałem, że wam się spodobał, bo wbiliście w dwadzieścia cztery godziny na spokojnie dwadzieścia łapek, więc tym razem, jeżeli będzie dwadzieścia pięć łapek, kolejny film pojawi się we wtorek. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, co to za seria, to powtórzę, że są to odcinki typu Funny Moments z odwalania na W L-kach off w fivemie, czyli krótko mówiąc łamanie regulaminów, a co za tym idzie, świetna i śmieszna zabawa. Wszystkie momenty są z strumyczków tutaj na kanale oraz niektóre z Twitcha, na którego was także zapraszam, możecie zostawić też followka. Jeszcze na koniec tego gadania chciałbym po raz kolejny podziękować za tysiączkę subskrypcji, no i właśnie ty, jeżeli to oglądasz, właśnie ty i nie masz suba, to szybciutko go walnij, ponieważ się nie zatrzymujemy i lecimy dalej. A ja już nie przedłużam i życzę ci miłego oglądania.
Dobra, nie mam naprawek jak coś, więc Lipton. Ty co ukradniesz auto, kur... Co kradniesz, kur... Auto szma... To jest kur... Szma... Ole wyje... Jeszcze...
Dlaczego do mnie walisz?
Jeszcze raz ukradniesz samochód, to ci rozpolę. Ups, ups. Ups, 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 o kur... Jak to mam kur... Takich wrogów? Ja pierdolę, uciekamy stąd. A, ci akurat byli dobrzy. Biali są dobrzy, dobra, to biali są dobrzy. Dobra, jedziemy po naprawkę gdzieś daleko. No i teraz powinno zacząć lagować. Nie laguje, zajeb... Dobra, siema. Ur... Jeba. <laughs> Ops. O kurwa, co jest? Przecież ja po wodzie przejechałem, ty. X D. Ej, nie mów, że mi się opony przebiły. Nie, no co jest? Ty, halo, czemu ja mam farby? Ej. Strzelają tu się, dobra. Co tu się odpier... Chłopa żeście kur... debile. Czemu żeście chłopa zabili?
Co, co?
No bo chłopa tam leży, kurwa, nie? Kurwają do mnie. O nie, ty, oni mnie będą gonić, co? A nie, to nie oni. Chłopa, kurwa, zabili. Pa, pa do nią, pa to, pa to. Pa. Patrz, on żyje, on będzie żył.
Pa, kur... Widzisz?
V D M, V D M,
Kur... Wszyscy nawzajem na pi... <laughs> Kur... Zostaw mnie! O kur... Nie wiem, czemu tu jest taka faza, ty. No, zostaw mnie już. Masakra. Ale zajeb takiego jednego kapucyna. Długie je... Nie, to nie była długa. Ale warto go za... Lecimy, kur... A, jest mój. <laughs> Jest mój, nice. Teraz ten. Jest mój. Kur... Ty. Kur... Jesteś moja. Jest! No nie. <laughs> Czemu wy... Kur... Robicie? Dobra, ty jesteś mój, kur... O, jest mój, dobra. Dobra, mnie tu nie ma. Wszystkich wyrozjebałem. Ja pierdzielę, ja to jestem mistrz roleplaya, nie? No, siemaneczko, co tam?
Mordo, chodź na chwilę.
No.
Nie, nie, cicho, cicho, cicho.
To twoje?
No.
Jo, mordę, patrz.
No.
Ej, mordeczko.
Fajne auto.
No.
Słuchaj, mam do ciebie sprawę, nie?
No. No. Nara. No, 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 mów, mów dalej, kontynuuj.
Dobra, ogólnie to ci
Nie, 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 nie. No i zajeba. Samochód, kur... O kur... Ty debilu. <laughs> O, jest tam samochód. Jedź, kur... No jedź! Jesteś mój, wiesz o tym. Oj, sorry, sorry, kur...
Czego mnie przejeżdżasz?
No kur... Wiem, samo się przejechało. Sorry. Jest mój samochód. Jest kur... Jest! Jedź! Kur...
I co tu tak wszyscy co, co, wypier... Ty, no kur... Staw mnie. Ty, wypier...
A jesteś z policji, byku.
No jestem z policji, kur...
A.
Kur... Jestem z policji, bo mi jakiś kur... debil jeba... dał przebranie policjanta.
A.
Tylko nie wiem jak go...
Słyszeliście kiedyś o takim czymś.
No kur... bez kitu, no. <laughs> Zaraz sprawdzę, Danio, kur... mi się pobawić. <laughs> Gówno R P kropka com. O kurwa. Siema, byku.
Okej, funkcjonariusz, ła! O ty chyba, F R D M. Pana. Siadasz mi na ch...
O kur... Kisnę, nie? <laughs> Wyszedł, wyszedł. <laughs> O kurwa. R D M, ty, nieźle. O ty kur... Tu jesteś. Śmieciu. Jeba. Kur... Ej, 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 co pan robi? Proszę opuścić pojazd, proszę opuścić.
Dobra, wypierdalaj z tego kraju.
Proszę opuścić pojazd. Proszę.
A wyje lewego.
E, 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 e. Co jest? No co ty kur... do samochodu? Wypierda...
Weź sam wypier... Jestem Maciek ze szkoły.
Pier... Kur... Kuję cię. Ale speedy. Wypier... Pojazd. Raz, raz. Wyszedł. No i pochodzisz, kur... z wyspy, debilu. Je pucynie. No i wyszedł.
Co jest?
No kur... chłop, nie wiem, kur... może wyjść. Próbuję go wyciągnąć, kur... Weź go.
Pojeb...
No nie wiem, możesz go odjechać. Ej, ma, masz klamę może? Kurwa, klamę tak potrzebuję, że chuj, czepie mnie już. Kurwa, klamę zdobyć tu tego.
Aha, dobra, to on kurwa tak.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
Dobra.
O chuj chodzi, dobra, idę.
Dobra, elo. O, ale Tesla zajebista. Kurwa, daj się przejechać. O, zajebista. Szanuję, szanuję. Ty, ale trzeba umieć jeździć Teslą. Tu znikł.
Tesla. O, siema.
Wsiadaj, wsiadaj.
Siema, siema.
O kur...
Siema.
Wsiadaj. Szybko wsiadaj.
Gdzie jedziemy?
Jak ty się ubrałeś?
No zajebi...
No.
Poli- z policji jesteś?
Nie wiem. Nie jestem magik, mi dał takie przebranie.
No.
No.
W sensie nie wiem, kur... Takie dostałem, kumasz. Ty, ty, ale to...
Nowy jesteś?
Co?
Nowy jesteś, czy co?
No, można tak powiedzieć. Kurwa, ten.
Kochasz się, czy trzeba z tobą chodzić?
Kur... To jest moje auto. Znaczy zaje... komuś przedtem, ale...
Kogo?
O kurwa! Ja pierdolę! O ty kur... Debile! Ja pier... Ej, chłopaki! <laughs> Kurwa. Po co ja uciekam przed typami, ja ich biję, jak to tacy dobrzy ludzie są. Łops. Ej, po... Ała! No kur... Ale... Ale mnie nie, mi tak nie róbcie, kurwa. Ty, co to tam za worek jest? Czy on lata? Ty, wydawało mi się, ty, ale faza. Ty, tam typy się biją, dawaj, dawaj, jedziemy. Ale jedź szybciej. <laughs> Siema. Ła. Ła! Ej, kur... Ale pojebało chyba. Dobra, przecież oni teraz robią to, co ja. Paros je... Przecież oni tu spawnują samochody. Siema, co tam? Co to jest? Ale zajebiste.
Pana?
Witam, witam.
Ma pan naprawkę? Odsprzedać?
Eee, nie mam, niestety nie mam.
Mi się samochód rozjeb.
A, tu się wszystko rozpie...
Kur...
Kur...
Będzie.
Dobra, ja spadam na razie. Jest motorek, Essa. A to trzeba tutaj, trzeba tutaj, nie, to trzeba inaczej zrobić. Panie, tutaj trzeba ten, popchnąć. O.
Kurwa, pierdol.
Bana, śmieciu i szmato. Ty kur... Jaki cwel. Ła. Ła! Już się wystraszyłem, że mi wiedzie, ty. To mój motor. Ty zostaw mnie, kurwa.
Ty, ale to mój motor to oddaj, nie? Okej.
E, co ty, co ty mi o motor? Ty, no kur... złodzieju.
Mój motor, no, co?
E, no ty, ty, no kur...
Zrobiłeś.
Bali mi motor, zajeb... motor.
Co za leszcze. Ten co biega jak aby miał głupie.
Jestem kozakiem.
Co za debile.
Aaaa.
Co za debile.
Kozakiem, jestem kozakiem, jestem kozakiem.
Ja też jestem kozakiem. Dawaj, bijemy się, walimy się na łeb.
O, zginę! O, o, nie.
Nie, ja ci pomogę. No jak?
Kurwa, zostaw. Mordo. O, kurwa, moja głowa.
Już ci pomagam, już ci pomagam.
Nie, nie, nie pomagaj mi.
Już ci pomagam. Już ci... O, żyjesz! Dobra, już cię pokładę, już się... Już cię...
Co ty robisz?
No nic, już cię kładę.
Mam numer buta.
Masz, uciekaj. O kurwa!
No?
Ty co ty robisz?
A co ty robisz mi?
Ty co ty kur...
Mi.
No się podniosłem. O, żyjesz, dobra, uciekaj, uciekaj. Zostaw mnie, pobiję. Ej, co, co, co ty robisz, co ty robisz?
Patrz.
Ej, co ty robisz? O ty kur... Siema, co tam? O kur... Psuło się. Oj, ch... Oj się rozjeb... Dobra, to też się rozjeba. Wszystko się kur... zjebało, ja psie.
Może ma pan naprawkę?
Yy, ni chuj korzystałem. <laughs>
Kurde.
O ty kur... O ty kolegę mi biłeś, jebany.
Nie biłem. Nie, sorry.
Szm... Pier... Bijemy.
Biłem, nie bijcie.
No ty kur... Jestem streamerem, witam bardzo serdecznie. Siema.
Witam. Ała.
Pomogę już panu. Muszę pana zakuć. O kurwa, przepraszam, nie to. Dobra, już pana zabieram.
Gdzie mnie pan zabiera?
No nie wiem, na szpital albo gdzie, chyba że pan chce, żebym pana zostawił, to mogę zostawić.
Nie no, niech mnie pan weźmie.
Tylko kurwa, panie, ej, ej, ty!
Oni mnie przejechali.
Kurwa, każdy przejeżdża każdego. To jest wyspa przejeżdżania i rozpierdania, tak mi się wydaje. Tam strzelają do kogoś. Ej, chłopaki! Na nogach nie zajdziemy raczej. Poczekaj. Ej, ziomeczku, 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 na szpital trzeba zawieźć go, ej. Dobra, nie wiem co teraz.
A na szpitalu chyba nikogo nie ma.
No, lipa, chyba musisz, nie wiem.
Tu jest, o uważaj.
Nie wiem. Dobra, nie wiem, nie wiem co zrobić, nie wiem. Chyba że, nie wiem, bilecik albo nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Mam dwie i pół minuty do odrodzenia.
Kuźwa, to nie wiem. Ja cię, ja cię tu rozkuję i puszczę. A teraz nie mogę. O, teraz cię rozkuwam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Poczekaj, może ktoś przyjedzie. <laughs> Nie no, nikogo nie ma.
Wszyscy poszli spać, nie ma, nie ma. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, nara. Tylko po to od niego uciekłem, aby zajebać. Ja Tesla! Essa! Essa, byku! Jak chcę... Dobra, nie, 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 już kij z nim. O ty kurwo. Dobra, Tesla czy G M C? Tesla. Cicha. Baby. Idziemy okraść kasę, zobaczymy, czy się da. Dobra, muszę kogoś przejechać, nie? Muszę kogoś przejechać, bo mnie trzepie. Muszę kogoś rozjechać szybko. Muszę kogoś rozjechać. Ta cymbała. Dobra, ten będzie dobrze.
Pa!
O kur... To nie ja. <laughs> O, tu mamy ziomka. No kur... Wypier... Wypier... Stąd, kurwa. Śmieciu jeba... Rozje... samochód. Ała, kurwa, mać, moja Tesla. Jebana Tesla.
Przepraszam pan.
<laughs> Nie ma problemu.
Ale będę...
Czekaj, bo tam chłopa miałem do opierdzielenia. <laughs> Ty co ty kurwa? Zajeba kurwa, będziesz mi bić, szmato. Kurwa.
Dobra, nie bij mnie już.
To mnie nie bij. Wypierda. No mówię, wy kurwa, szklamiesz. Dobra, siadam do auta, tu mnie nie zbije. No ty kur... Ty kur... Jeba... Po co mnie zaszczeliłeś? Ała. Jesteś... Ała. O, ziomek biegnie. Siema. Co ma, co tam?
Policja?
Co jest?
Policjant?
Co?
Ty policja?
Nie.
Ta. To co ma?
Nie, bo mi ma magik mi dał jakiś dziwny ubiór.
Co? A, spoko.
A gdzie ty biegniesz? Ej, stary. Kurwa.
A podnieś ręce.
A po co?
Podnieś ręce.
No poje... chyba.
Nie no, chill. Mordo.
No cię poje... nożem. Ty kurwa jebana.
Mówię, mówiłem, świruję.
No, no i, no i, no i podniesz mnie teraz. To jest...
Nie potnę.
Ale powiedz mi, czemu na tej wyspie się wszyscy zabijają?
Wiesz, wiesz co?
No.
Dzisiaj, teraz o tej porze, nie?
No. Pastate bomba wokół mu tego.
Nara. Co tam, co tam na tym telefonie oglądasz?
Piszę do ziomka.
Dobra, dobra.
A ty zwykłym policjantem?
Nie, bo mi magik, mówię, że mówię każdemu, bo ja nie wiem, ja tu żyję i nagle się z- zmienił mi ubranie, nie wiem, albo magik, albo nie, i nie mogę się przebrać.
A, wow.
No i chujowo, nie, bo zaraz wyrwę majorę. Chociaż wątpię.
No, was. Teraz tyle osób wyłapało majorę.
No, a ja nie wyłapałem.
Dzisiaj pięciu moich ziomów.
O ku- To nieźle. Dobra, ja spadam, bo kurwa. Ci dobra, aura. Ty gdzie tak szybko idziesz? Powoli, powoli, powoli. O, mamy ziomka, mamy ziomka. Chodź, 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 chodź. Kić, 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 kić. Kiciuś. Witaj, witaj.
W? Ej. Chciałem ci tylko czekać.
Wy, na, naciskałem, nacisnąłem przypadkiem mięsień F osiem i mnie ten. Witam z powrotem.
Masz, że wróciłeś, na razie.
O!
Kur... Nie, to nie, no to daj to, ja ci miałem coś innego dać. Nie, nie, daj to, daj to, proszę, daj to.
Kurwa. Ja mam tego cztery, więc masz.
Dzięki. Dasz to? Dawaj to.
To daj mi coś fajnego.
Jak nie?
Jak mi coś dasz fajnego, to ci dam. Bo ja to zgarnąłem ku- z tego, z randomów.
Masz.
A co ty chuj, co to jest?
Wikta, to, to jest taka wiksa, jak jesteś tutaj, to tego nie odpalaj.
Dawaj, odpalam. Dobra, nie no.
I nie odpalaj.
No nie wiem, dobra, dam ci jedno jeszcze.
Spoko. Dzięki, nara.
Spoko, nara. Kur... nie wiem, gdzie mam biegać, no, no, ja pierdolę. Dobra, tu biegnę. Witaj ponownie.
No grafa mi siada.
Może jakoś go podnieść, ale... Bo on chyba śpi.
Dobra, wjeżdżam tam do was.
A, kolega! Chodź tu.
Co?
Bo musimy pomóc pani, kurwa, wynieść tego chłopa. Dobra, jedź, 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 kurwa!
<laughs> Nara. E, Słucham?
Co z wami?
Ja nic nie mówiłem.
On mówił, on mówił, ja słyszałem, ja słyszałem. Poszedł masować inne dupy.
Chyba napad był, a coś.
Ała! No i zdechłem, ty śmieciu!
Wyzywaliście mnie, a ja mam wady wymowy.
Ej, a czemu ta pani jest taka dziwna? Łysa. I w ogóle.
Moja koleżanka z psychiatryka.
Aha. A, to dlatego, dobra.
No.
Ja pierdolę. Ała! <laughs> O kurwa.
No siadaj. Ej, nie bij mnie, co ty robisz? Co ty robisz, ty debilu? Wypierdzielaj tam na dół, wypad, won. Raz. Raz.